I had a dream. Miałem sen, piękny sen, sen dziadersa, sen, jak na pewno wielu komentujących tu twierdzi, zdrajcy umiłowanej ojczyzny. Proszę Państwa, miałem sen, że Unia Europejska jednak przekształca się w konfederację albo federację państw, utrzymuje swoje, swoje naj, najważniejsze osiągnięcia, rozwija wspólny rynek, ale też dochodzi do formy jednak państwowości, czegoś w rodzaju Stanów Zjednoczonych Europy, niekoniecznie federacyjnych, bo tu nie ma takiej tradycji, ale konfederacji państw. Zresztą w pewnej mierze tę konfederację już dzisiaj stanowi, jest organizacją międzynarodową o pewnych cechach konfederacji. I w tym śnie też PiS, Konfederacja nie zdołały Polski wyprowadzić z Unii Europejskiej i Polska pozostała częścią silnej Europy, wykorzystując swoje położenie, wykorzystując swoje możliwości wynikające chociażby z lokalizacji między Rosją, Ukrainą i Białorusią a Niemcami, takiego naturalnego, nie chcę mówić łącznika, bo to mi się zawsze kojarzy z tymi obrotowymi drzwiami Miłosza Wschód-Zachód, czy też Giedroycia, tylko jednak wysuniętej na wschód enklawy Zachodu, która pozwala potem Ukrainie, kto wie, może i kiedyś Białorusi się okcydentalizować. Z radością już czytam stwierdzenia o zdrajcach. Przecież zła Unia, która narzuca nam swoją wolę, ci biedni debile, którzy wypisują te rzeczy, nie zauważają nawet, że jesteśmy częścią tej Unii, że mamy ten sam udział jak wszyscy inni członkowie w przegłosowywaniu rozporządzeń czy dyrektyw. No ale znamy to, znamy to z osiemnastego wieku. Wtedy też ci, którzy chcieli okcydentalizacji Polski, jakiegoś unowocześnienia państwa, byli obrzydliwymi zdrajcami. Swoi byli ci od zgniłego, ohydnego już wtedy kościółka, ciemnej tempoty jakiegoś liberum veto i utrzymywania chłopów w stanie pańszczyzny. Historia się powtarza jako groteska. Powtarza się troszkę nam koniec osiemnastego wieku, ale też powtarza się nam jakaś sytuacja drugiej R P, tylko po śmierci Piłsudskiego, kiedy hołota sanacyjna z hołotą endecką, utrzymując pozory silnego państwa, pchała kraj tak naprawdę już ku dnu, total, totalnemu dnu, a jakość tego państwa i siła tego państwa wyszła idealnie, wyszła idealnie na pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Jak to pisał Grzesiuk z Dolnego Mokotowa, nasz krajan. Silni, zwarci i gotowi. Silni w gębie, zwarci przy wódce, gotowi do ucieczki. Teraz przecież jeśli przylatuje ruska rakieta czy białoruskie balony połowę kraju, dalej silni w gębie, zwarci przy wódce, z kotem i gotowi do ucieczki. Jestem przekonany, że cała ta sytuacja już czego by się powtórzyło. Tam kontynuowaliby państwowość, ale teraz chyba w Budapeszcie już, a nie w Londynie. W Londynie raczej nikt nie, nie chciałby tych śmierdzieli oglądać. Ale powiem wam nadal, I had a dream. Nie jesteśmy bez szansy. Siły są dość wyważone, ale nie jesteśmy bez szansy. I had a dream. Silna Polska w silnej, jednoczącej się Europie.